Długo w tym przedszkolu. Nikt mnie nie zaadoptuje. Może ktoś przyjedzie. Jakiś pan. Chciałby być synkiem hakera. Ale tu mało jest hakerów, tylko jednego raz chyba widziałem. O! Ale tajne przejścia. O! To będzie. O!
Jest u ciebie. Witam.
Jestem tutaj. Może ktoś przyjedzie do przedszkola i mnie ktoś zabierze. O ja. Daj, daję. A tu są jakieś fajne.
Bierze cię tak zakładnika.
Co to?
Wychodź. No ej!
Coś słyszę.
No chodź.
Halo?
No widź to!
Halo? O, jakiś pan! Jakiś pan! Dzień dobry!
Wychodź. Wychodzisz z tego. Idziesz.
Panie! Czekaj, pytam wolny.
Nie pytaj się o zdanie.
Dlaczego?
Mówię, nie pytaj się o Tak.
A weźmiesz mnie? Na rączki?
Nie.
Weźmij, to ja cię wezmę. Co to?
O, nic.
Ej, di, du. Gdzie jedziemy? Ja nic nie widzę. A dokładnie do gdzie? Dowiem się? Ciemno w tym samochodzie. Gdzie my jedziemy?
Jedziemy.
A do domu? Widzę twoje włoski. O, jo. Gdzie ty? Gdzie jedziemy? Gdzie ja jestem? Znów pod górkę. Gdzie jesteśmy? Ktoś tam puścił radio. O ja. Tatusiu, gdzie jesteś? Co się stało? Gdzie to auto? Nie ma auta. Było tu auto.
Tata. Co tu robi? Co tu robimy? O, tu mieszkamy? Ale chata wypasiona. Wow. Jak tu się wchodzi?
Nie tam.
Nie tu? To ten dom? Brzydki on jest. Gdzie tata?
Wracasz tam, gdzie?
Nie, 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 nie. Nie znajdziesz mnie. <gasps> Ale kryjówkę! Tata mnie nie znajdzie. Tata mnie nie znajdzie. <gasps> Ale kryjówkę mam na tatę. <laughs> Pójdź tatu na dół.
Bo to ma być za koni. No to ma być.
Pójdź na dół.
I to psu i to. Hej. No to.
Ale poczekaj, jakaś pani jest w chacie.
Być za koni. Koni.
Ale mnie nie Tata! Tata oderuje. Tata!
No, tam stąd.
Nigdy mnie nie zobaczy. Tata oderuje. Co ty, tata? Nie oderuje się.
Będę chciał miał.
A znajdziesz mnie, tata? Ale ja kąpy mam.
No nie. Nic to.
Ale spróbuj. A! Piotrek, zobacz, gdzie się... Zobacz, idź pójdź do kuchni. Pójdź, tato, pójdź do kuchni.
A no tak. O, fajna przekąska, została na 30 sekund.
<laughs> To?
30 minut.
Tata, otwórz to! A nie ma mnie. O! O, dobra, jestem. Tu nie jest tata.
No nie, nie.
Aaaa!
Wyjdź tam.
<laughs> Nie, to jest moja kryjówka, tatu. Tu będę się krył, jak będziesz niemiły. I wysłem.
Ktoś przyjechał pod nas.
Kto to? To jest 100?
Nie wiem.
Dzień dobry.
100 haj.
Co tam? Hello. Lody! Daj! Loda daj! Daj loda!
Jest.
Daj, nie dziel się!
Jest.
Daj loda! Daj! Daj. Co tata tam robi? Idę do ciebie. O!
O, jedźmy! Tata, a to nie działa. Tatusiu, otwórz garaż.
Po co?
Gdzie jest auto, tata?
No, jedziemy, jak gdzieś jadę.
Tata, on mnie porwał! Tata, jego auto nie działa.
No tak, ja gdzieś jadę.
Jadę z tym panem.
No sorry.
O, nie. O, tato pojechał. Dobrze, to ja tu poczekam. Papa. O, mogłem niczego nie pić. Ratuj mnie, paniusiu. Ale boli mnie, tata. Ja pomóż, coś mi się stało. Bla. Idę do szpitala. Szybko, do szpitala. O, do szpitala. O.
I co?
Do szpitala. Właśnie ktoś mnie zaniósł do szpitala, ale tam auto to było. O, do łóżeczka. O. Źle się czuję. Źle się czuję, zamieniam się. Nie wiem w co, coś zielonego. I stąd. O, o nie. Może X-ray. Coś mi pomoże. O. O. A! Dynamit. Złamany.
Nie wiem.
I to było na tyle. Tata mi wpadł tutaj do tych. O, ty gdzie jestem? O, ja teraz nie wyjdę. I papa. Ja ocencie w komentarzach, jak się wam spodobało i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. I komentarz, w co zagrać. Nie jest tylko Robloxa, w byle jakie gry. Tylko tak, żeby nie były płatne. Pa, pa.